Jeżeli żyjesz, to oddychasz. Jeżeli oddychasz, to mówisz. Jeżeli mówisz, to zadajesz pytania. Jeżeli pytasz, to myślisz. Jeżeli myślisz, to poszukujesz. Jeżeli poszukujesz, to zdobywasz doświadczenia. Jeżeli doświadczasz, to się uczysz. Jeżeli się uczysz, to się rozwijasz. Jeżeli się rozwijasz, to marzysz. Jeżeli marzysz, to znajdujesz. A gdy znajdujesz, zaczynasz wątpić. Jeżeli wątpisz, to kwestionujesz. Jeżeli kwestionujesz, to dążysz do zrozumienia. Jeżeli rozumiesz, to wiesz. Gdy już wiesz, chcesz wiedzieć więcej. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to znaczy, że żyjesz. Kanał National Geographic.